Czekajcie, idę dziada podnieść. Witam, siema.
Podkładka z azbestu, surowa pizza, chleb z pleśnią, ciągły ban w lolu, ty masz cygus przejebane życie.
Tu powiesz komplement dla widza. Co to jest komplement? Jak coś... Jak co to jest komplement? No nie wiem, co to jest komplement. A, że ładnie ci dzisiaj w łysinie.
Co ty gadasz, cygus?
No co mam gadać? No to jest komplement. Dostawca pizzy Sibir. Ja bym chciał mieć tego stary skina. Tego dostawcę. O kur... Ty, kupiłem sobie inny rodzaj pizzy. Kur... No. No to jest popierdolony jest ten master.
Cygus, kochasz widzów? Na pewno, ale na pewno, jak tak to blagam, blagam, nie mogę zyc, proszę zagraj chociaż raz jedyny raz ploze ploze ploze.
Kurwa jebany Twitch, no! Nie zagram. No to jest Twitch, stary, nikt mnie nie zbanował. No zajebiście. No nie da się, stary. Jebany trash. Nie wiem, no i kurwa ten master jebany, no. Pojebany jest ten Hogat. Karma jeszcze na co nie? No nie mam co zrobić. Może wnioski o odblokowanie i o moderatora. Kurwa, no i stary się nie opłaca grać. 9 plus jak coś.
Cygus męczennik Irona sat sat sat.
Dobra. Mariusz Kutasiewicz. Chciałem czegoś chyba, że pobili cię w taksówce jakiejś pijaczki i tak wyzwałem ciebie. Kiedy strusił na dziadko mu o parapet żywej zebry narkotykarzy? Co? Naprawdę? No i wypierdalasz. Co ty dał mnie? Czemu ty k***a robisz co tydzień przedłużany? Przepraszam, nie wiedziałem, że może że to zirytować. Ale nie robiłem k***a co tydzień <laughs> przedłużanego. Ale to nieprawda. Sztycę masz na Sztorc, XD. Shimano P-Word. S.
Mamy się już Cyguś, nie dziwisz się, że dziadek robi sprytę, skoro robisz 3D na chacie. Ty... Aha, dobra, 13 odpowiedzi. Ale on ma bana, no właśnie, ma bana, no to kurwa. Adas 95. Miałeś kiedyś paraliż, miałeś kiedyś paraliż? Nie no, chłop się pyta. No ale patrz, jak spami, kurwa. Czegoś status w związku, czegoś miałeś kiedyś paraliż senny. No to stary troll jak chuj.
Cygus najlepiej daj każdemu moda i będzie G.
Tak, już. Nie wiem, zobaczymy. Jak długo oglądasz to kilka dni, no właśnie. Lepszy jestem żarta w trakcie rozmowy. Aha. Ile masz lat powyżej 18? Jak masz powiedzieć mężczyzna, czy ogarniasz fotografię tak? Ile ty spędzasz przed komputerem, telefonem? Czemu uważasz, że akurat ty powinieneś być? Uważam, że osoba, która ma wystarczająco dużo wolnego czasu i jest go na akcje związane z moderacją. Ale sorry stary, ale masz kurwa. Sam powiedziałeś kilka dni, no nie dam kurwa sobie kilkudniowej stary moda, no sorry. Uwaga, czy zezwalasz na udostępnienie twoich wyborów na streamie? Tak. Jaki masz nick na platformie Twitch oraz Discordzie? Twitch dominujący corner. Czy on nie ma bana? Nie ma bana. O dziwo. No git jest stary, od kiedy mam obserwuję od 18 godzin. No nieźle, nieźle. Nie stary, to jest do automatu do wyrzucenia, sorry. Młody fuga, o ja pierdolę. Prawie 1000 wiadomości, stary. Przegląd zgłoszeń na modów. No git jest stary, obserwuję od 21 październik, listopad. No, prawie 2 miesiące będą. Od miesiąca. Napisz jakiś żart architektoniczny. Twój ojciec jest złodziejem. Nie, a czemu pytasz? Bo zajebał rower. Co? Poniżej 18, no to nie stary, nie mogę mieć dzieci kurwa moderacji, sorry. Jaki masz nick na platformie Twitch? 420 Silent, on wczoraj był. No, od 2 dni stary. Od 3 dokładnie. No i mi się wydaje, że to jest idealny kandydat na moda. Witamy nowego moderatora. Fixu. Coś się dowiedziałem, kurwa. 13 wiadomości. O 21 godzin, no zajebiście stary. To jest kurwa jakiś żart chyba.
Ja nie wiem, ci ludzie trolują, serio. 32 wiadomości. Song request, zobacz, nie śpi. Ja pierdolę, stary, on ma 3 dni mnie kurwa ogląda, no. Chodziutki 7. Nawet mnie miesiąc nie ogląda, stary. Aż 38 wiadomości. To było 20 dni. Ta. No ale stary ma 38 wiadomości, kurwa. Nie ma kurwa, sorry. Troll. Adamek, o, Adamek może być git. O, kolega, o kurwa, 1 listopada. Ma 1000 wiadomości. No ale od 1 listopada, no za krótko mnie oglądasz, minimum te 2 miesiące muszą być, co nie? A to jest podarowana subskrypcja. Daj mu. Dobra, no to dam mu. Witaj. 5 rek. No i kolega chyba dostał zawieszenie. Kreatywnie, kreatywnie. Ostatni, Tadek. 73 wiadomości. 4 listopad. Bo jak on na mnie pisze. No to musi być bardziej aktywny, stary. Musi być bardziej aktywny. Ja mam, stary, Tadek nawet, bo dla mnie masz być nawet mistrzem świata, co nie? Ale to, że jesteś mistrzem świata, nie uwzględnia cię, że daj się na moderatora. Tyle z odpowiedzi na dziś. Rundę Fortnite'a. Dzięki.
Cygus, kiedy zostaniesz esportowcem w Fortnite?
Ja nie wiem, czy wam mówiłem, ale Tifu się ode mnie uczył. Co to są za animacje w ogóle? Czemu jest jak stary, jak jakaś galereta?
Zrobisz IRL ze sklepu?
Nie.
Oglądasz szczoteczkę do zębów grającą Billie Eilish, ale czy wiesz, że istnieje aplikacja YouTube, na przykład Elektro?
Co się kurwa stało? Co się kurwa stało? Co mnie wyjebało do góry?
Premium.
O, kiszone shoty są. Zajebiste szoty, stary. Znowu ta gra? No ona jest dobra, fajna jest ta gra. 70 godzin na 70 godzin, stary. O, i ten co wspiera, już ja wsiadam. Ja już wsiadam. Bo ty mi spierać będziesz.
Snego Dainara.
Dawaj.
Proszę od dokumentu.
Wiedziałem. Ty śmieciu Daj mi k***a sekundę. Gonimy, gonimy śmiecia! Powtarzam, na 12 gonimy śmiecia, potrzebne wsparcie na 12. Zakładników, dwie kozy na pace. Powtarzam, ma ze sobą zakładników, dwie kozy. Ma zakładników, trzeba uważać, może strzelać, może strzelać. Zatrzym się! Bardzo kurwa dobrze, wyjebałeś. Dobra, kurwa, masz przejebane. Wysiadaj, śmieciu.
Tam mala.
Ej, no ty kurwa. Ci zaraz zabiję, co? Śmieciu jebany.
Meno Aćmiru.
Jesteś aresztowany, kurwa. Nie, kolejny kurwa. Ty kurwa, zaraz tym A mnie teraz kurwa. Chodź no tu.
Nego Dainara.
Może nie, kolego, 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 kolego. O kurwa, cheeseburger, dziękuję za suba, serduszko dla ciebie.
Co to za bandit fura? Auto prowadzi kolega.
Dokładnie. Serduszko dla ciebie, lecimy się co dla... Czekaj, tu było numer paszportu. O, tu się kurwa numer paszportu nie zgadza. Data urodzenia. 5 lat, kurwa, jeba. Wygląda, jakby miał 50, ty. On ma 25 lat, a wygląda, jakby miał 50. Ale i tak nie mogę ci wpuścić, bo numer paszportu ci się nie zgadza. Kolego, no to wypierasz, proste. Odrzucony. Sorry, stary. 1500 widzowie mamy, o kurwa. Dobra, ważny telefon. Gdzie jest ważny telefon? Tak? Tak, panie prezydencie? Dobra, jadę tam, bo mnie zapierdolą, chyba. O kurwa, jaki mam tym, jak James Bond, kurwa. A już się bałem, że tym gównem pojadę. O, ale klasa, stary. Ale widać, że zadbane, patrzcie, jakie tapicerki, kurwa, no. Wium, wium, wium. I patrzcie, już jesteśmy. Śledź. Sam jesteś, kurwa, śledź.
Dobra, dobra. Te dziwki zamawia, jeb. 07, 07, trzymamy go, mamy go na muszce. Cały czas go śledzę, powtarzam, cały czas go śledzę. Jeba prawdopodobnie ma dziwkę na tylnym siedzeniu albo w bagażniku, powtarzam. Ma dziwkę w bagażniku. Czekaj, czekaj. Mamy go, widzowie, mamy go. Jeba, chodzimy, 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 mamy kur... Chodzimy, chodzimy! Na ziemię, kurwa! Na ziemię, kurwa! Jesteś aresztowany, szmato! Ty kurwo! Aha! Śmieci. Mamy go, śledzimy kurwę, śledzimy kurwę. Powtarzam. Idzie z latarnią, pewnie ma gdzieś niedaleko domek, gdzie rucha dziwki. Powtarzam, ma nielegalny burdel w środku lasu. Powtarzam to kurwa, domek. O kurwa. Wycofujemy się, widzieli, no i kurwa. No i teraz chodzę kurwa do siebie. Baranowski partnerzy kurwa! Baranowski kurwa, na ziemię, na ziemię, na ziemię skurwysynu!
Leje się spirytus, to odpalam lejce.
O kurwa!
Konserwa w kiermanie.
To na pani, słowa powietrzowa, teraz wygląda jakbym brał taki, kurwa burczek, to jest tylko dyzaki.
Dwa razy zmywarki. Mój ziomek, twoja matka pewnie idzie na marne.
Druga nie na barnę, to pierdoli mu petardę, Hacun, Gosa, Skorówka, rakieta, Stary Polska, Para, kaseta.
Idzie Sylwester, to opierdoli petardę. Achtung, Korsarz, Bąk, twój stary staromiejski, atleta.
Stary 10 świec za to. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. 5. 6. 7. O kurwa. 8. 9. O kurwa. 10. O kurwa. Jestem już koło ciebie. Aresztuj śmiecia. Dobra, aresztujemy. O, i patrzcie jak go jebali. O jebał. O kurwa. Ty szmato. O ty kurwa. Ała. Ty kurwa ma nogę jeba. A, ty kurwa. Tak? Tak? O!